Witajcie w ostatnim odcinku z kariery menadżera w FIFA dwadzieścia dwa. Tak jest, przed nami ostatni odcinek w FIFA dwadzieścia dwa, pożegnanie z tą Fifą. Jeszcze dzisiaj o godzinie siedemnastej ukaże się odcinek już z FIFA dwadzieścia trzy. Natomiast w tym momencie czas pożegnania nie tylko z FIFA dwadzieścia dwa, ale również z karierą, y, Wisłą Kraków, którą grało mi się świetnie. Mam nadzieję, że jeszcze dzisiaj też będzie trochę przyjemności z tej gry. Choć oczywiście ostatnio nam nie poszło zbyt dobrze i ostatni odcinek był naprawdę rozczarowujący pod wieloma względami, ale powiem wam szczerze, że mamy jeszcze dzisiaj o co walczyć. Zostało nam dziesięć spotkań. Jak widzicie, wciąż nie mamy na swoim koncie porażki, jeśli chodzi o mecze ligowe. Dwa remisy, dwadzieścia dwa zwycięstwa i myślę, że to jest nasz ostatni cel na tą karierę. Czyli nie przegrać żadnego meczu ligowego. Jeżeli nam się to uda, no to będzie, myślę, całkiem spore osiągnięcie. Chciałbym też od razu powiedzieć, że wielu z was, y, pisało mi w komentarzach, żebyśmy posprawdzali, y, naszych dawnych, y, piłkarzy, wychowanków i tak dalej, jak sobie, mm, radzą w, y, w Europie, w klubach, do których poszli. I oczywiście tak zrobimy. Natomiast najpierw skupimy się jeszcze na sezonie ligowym, dokończymy go sobie, a potem przyjdzie czas podsumowań, y, i sprawdzimy sobie oczywiście wtedy tych naszych wszystkich byłych zawodników. Tych, no może nie wszystkich, ale tych najbardziej interesujących oczywiście. Y, tutaj myślę, że na stałe trzeba by było wprowadzić, y, Ishaka na ławkę, ze względu na to, że mm, kontuzji doznał, y, Ganago, mm, w ostatnim odcinku. Więc tak, tutaj byśmy go potrzebowali za kogo? No myślę, że za Tajbiego chyba go sobie tutaj wprowadzimy, więc tak to zapisujemy. No i przechodzimy do ostatnich dziesięciu spotkań tej kariery. Myślę, że to pójdzie całkiem szybko, bo oczywiście to wszystko na szybkich symulacjach będziemy robić. Mariano, Tataryn i jeszcze raz Mariano strzelają dla nas bramki. Więc zostaje jeszcze tylko dziewięć spotkań, yy, które musimy rozegrać bez porażki. Yy, okej, zobaczmy raport o juniorach. No, zerknijmy sobie jeszcze na tych naszych juniorów. No fajnie wygląda, mm, ten Haralds. Mm, ale no on ma piętnaście lat, więc go na razie jeszcze i tak nie weźmiemy. No tak jak mówiłem mm, w ostatnim odcinku, juniorzy już nas w tym momencie za bardzo nie interesują, bo i tak już, y, nic z nimi nie zrobimy, nie zdążymy po prostu. Gramy z Lechią, dziesiąty zespół, y, tabeli, dziesiąty zespół Ekstraklasy. Czy chcemy jakichś zmian tutaj dokonywać? Myślę, że możemy troszeczkę, y, dokonać jakichś rotacji, pozmieniać parę rzeczy. Niech tutaj dostanie szansę, y, Nartej. Mm, może niech dostanie szansę również Ishak.
I dostanie szansę na prawej stronie tutaj Anderson. Zobaczymy, jak się spisze. Szybka symulacja i z Lechią Gdańsk u siebie wygrywamy po raz kolejny dwa do jednego, dwie bramki Tataryna. No więc godne następstwo za Milana w tym ostatnim odcinku tej kariery, trzeba przyznać. Dobrze, że go mieliśmy, dobrze, że go nie sprzedaliśmy po drodze, bo bardzo y, okazuje się teraz pomocny dla naszej drużyny. Dobrze, więc przechodzimy dalej. Wisła Płock teraz na nas czeka. Gramy na wyjeździe. Ishak chciałby zagrać, więc dostanie szansę w tym spotkaniu. Yy, po raz kolejny za Mariano, myślę. Choć jest trochę zmęczony, no ale trudno, jak chce zagrać, to dostanie szansę. Yy, myślę, że tutaj damy szansę Helikowi, też niech sobie zagra od pierwszej minuty. I to by było na tyle. Takim składem wychodzimy. Szybka symulacja i z Wisłą Płock wygrywamy aż trzy do zera. Elvis, Tataryn i Ishak strzelają dla nas bramki. Mm, Okej. Więc sytuacja w tabeli wygląda coraz ciekawiej. To już jest siedemnaście punktów przewagi, choć jedno spotkanie więcej widzimy od Lecha. Yy, Okej. Ishak się cieszy, że mógł zagrać. Imponujący występ, strzelił bramkę, więc fajnie. Jestem z ciebie dumny, Mariano. I widzimy zmianę pozycji u naszego hiszpańskiego środkowego pomocnika, więc to jeszcze sobie zróbmy. Zobaczmy, czy to jakkolwiek wpłynie na jego ocenę. Nie wpływa. Okej. Yy, więc tak, siedemdziesiąt tygodni. Yy, najszybciej te dwie rzeczy. Yy, przechwytujący. Dobra, niech będzie przechwytujący pomocnik. Yy, więc przechodzimy sobie dalej i widzimy <laughs> zaplanowane spotkanie dotyczące formy. Yy, no, nie za ciekawie się to złożyło, że, że w ostatnim odcinku się dzieją takie rzeczy. Mm, o, zobaczmy, o co chodzi tutaj z nim. On ma prośbę o transfer, więc tutaj z nim nie pogadamy i tak. No trochę... Mm, trochę tutaj ta kariera się nam posypała na sam koniec, powiem wam szczerze, bo i widzimy, że ocena zarządu jest fatalna, yy, i z zawodnikami troszkę mamy problem niektórymi. Yy, no dobrze, zerknąłbym sobie jeszcze w oczekiwania zarządu, czy możemy tutaj coś zrobić. Mm, Okej, tego nie wypełniliśmy. No i chyba już nie damy rady. Wygrać ligę to wygramy na spokojnie. Tutaj tego też już nie zrobimy. Okej, więc tak naprawdę nie mamy za bardzo możliwości, żeby tutaj cokolwiek robić. No i to jest troszkę problematyczne, bo ta ocena jest naprawdę bardzo niska. Jeżeli nas zwolnią na koniec tej kariery, to będzie bardzo ciekawy finał. Powiem wam szczerze. Przed odcinkiem, yy, przed odcinkiem wysłałem skauta, żeby przejrzał Starzyńskiego, bo to jest jeden z, nas, z naszych byłych piłkarzy. Chciałem sprawdzić, jak on sobie radzi, jak się rozwinął. Widzimy, ocena ogólna bardzo fajna, siedemdziesiąt siedem, dużo zarabia w Turcji, czterdzieści i pół tysiąca euro, więc tego piłkarza już mamy sprawdzonego. Jeżeli kogoś interesował Starzyński, który całkiem długo był w naszym zespole, no to już wie, jak wygląda jego sytuacja. Całą resztę przejrzymy sobie za chwilę, ale wiecie co, tak teraz sobie myślę, bo jeżeli nas zwolnią, co jest możliwe w tym momencie, to my już nie zdążymy sobie tych naszych zawodników sprawdzić. I to jest troszkę problematyczne, bo ja to chciałem zrobić po sezonie, ale myślę, że to jest moment, w którym chyba musimy to zrobić teraz, na wszelki wypadek. Więc zróbmy to w tym momencie. Yy, poukładajmy sobie ich wiekiem. Mm, ok, i teraz tutaj mamy pozapisywanych naszych zawodników, to też zrobiłem przed odcinkiem, żeby jak najszybciej do tego przejść. Gogol, który odszedł od nas niedawno, nasz ukraiński wychowanek w Real Sociedad, bardzo ładnie sobie, myślę, radzi. Mm, zarabia siedem tysięcy sześćset, u nas na pewno nie zarabia aż tyle, ale to nie jest też jakaś, jakaś gigantyczna pensja, jak na tego typu klub. Mamy Oskara Adamczyka, on niedawno poszedł do Atletico Madryt. No i przede wszystkim Roman Olinik. No zdecydowanie nasz najlepszy wychowanek, wciąż w Feyenoordzie. osiemdziesiąt siedem ocena ogólna w wieku dwudziestu lat, coś niesamowitego. Zobaczcie w ogóle, jak on wygląda, jaka szybkość, zwinność. No a przede wszystkim tutaj kontrola piłki, dośrodkowania, fantastyczny, dryb-, dribbling również, wykończenie osiemdziesiąt osiem, podania, siła strzału, dalekie strzały. To jest piłkarz, który spokojnie może być i skrzydłowym, tak jak widzimy tutaj jego nominalną pozycję, ale równie dobrze może być i napastnikiem, i środkowym napastnikiem, i pomocnikiem ofensywnym. Bardzo wszechstronny piłkarz. Pewnie za jakiś czas z tego klubu odejdzie do jakiegoś giganta, no ale tego już niestety nie zobaczymy. Kuczera, on też stosunkowo niedawno odszedł do Blackburn i tam jeszcze się jakoś specjalnie nie rozwinął. Widzimy Górskiego, który już jakiś czas temu y, odszedł do Atletico Madryt, gdzie gra razem y, z Adamczykiem w tym momencie. No ale Górski widzimy, że już jest na zupełnie innym etapie rozwoju. siedemdziesiąt siedem ocena ogólna w wieku dwudziestu lat, duży talent, wygląda bardzo fajnie. No i myślę, że karierę w lidze hiszpańskiej zrobi zdecydowanie. Dudek widzimy, że jest w P S V, tam gdzie go sprzedawaliśmy. To było stosunkowo niedawno, więc on się jakoś specjalnie nie rozwinął. Chyba u nas też miał siedemdziesiąt pięć ocenę ogólną. Milan, który odszedł w ostatnim odcinku. No też jeszcze tutaj oczywiście żadnych zmian nie ma, bo nie mogło być w tak krótkim czasie. No, niesamowity goście, po prostu niesamowity. No, będzie nam go brakować bardzo, myślę, w kolejnej karierze, bo bardzo się do niego przyzwyczailiśmy, przynajmniej ja tak mam. Yy, dobrze, przechodzimy sobie dalej. Starzyńskiego już widzieliśmy, Valente, również nasz wychowanek, który był od samego początku w naszym zespole. On oczywiście tutaj, jeśli chodzi o ocenę, to nie rozwinął się jakoś yy, bardziej w Leeds, no bo po prostu odszedł niedawno. No ale mamy Thiago Moraisa i myślę, że po Milanie to jest druga najważniejsza postać tej kariery. Gość, który dał nam tyle dobrego po prostu, yy, przyczynił się do sukcesów tego klubu jak mało kto. I on też pięknie się rozwinął, bo jak go sprzedawaliśmy, to nie pamiętam ile miał, ale coś koło siedemdziesięciu pięciu oceny ogólnej, teraz ma już osiemdziesiąt dwa, więc piękny rozwój, dwadzieścia dwa lata, wciąż bardzo młody piłkarz, fantastyczne statystyki, świetny, świetny gościu.
I czy tutaj mamy jeszcze jakichś piłkarzy? Na pewno jeszcze kogoś mamy. Jest Mikołaj Biegański, którego do Antwerpii sprzedaliśmy, ale tutaj żadnych statystyk nie mamy, bo nie został sprawdzony. W sumie mogę to zrobić jeszcze. Zobaczymy, czy się jakoś Biegański nam rozwinął. Niechcący tutaj wyszedłem. Więc wracamy sobie tutaj. Yy, Okej, mamy tutaj Biegańskiego, lecimy dalej. Yy, Fagan Walcott, siedemdziesiąt pięć ocena ogólna, chyba miał dokładnie tyle, gdy od nas odchodził. Yy, jeszcze na pewno jacyś starsi piłkarze też. Mamy Śpiewaka, który gra w Turcji. On się nie rozwinął w ogóle, od, odkąd odszedł od naszego zespołu. Mamy Amaniego, gra sobie w Bournemouth. Też niedawno odszedł yy, i też jego ocena się nie zmieniła. I dokładnie tak samo sytuacja Jacksona, który gra w Sassuolo. No, dosyć ważna postać, yy, choć był krótko w naszym zespole, ale przez pewien czas nawet był naszym kapitanem, więc też postać zdecydowanie dla nas istotna. Więcej tutaj już naszych zawodników nie ma, więc przejrzeliśmy ich sobie. No zdecydowanie najciekawiej kar- kariera Romana się potoczyła, Górskiego też na pewno. No i ja jestem ciekaw, jak dalej się będzie toczyć kariera Milana, czego już niestety nie będziemy mogli zobaczyć na własne oczy. No ale mamy tych zawodników sprawdzonych, więc wracamy sobie do Ekstraklasy. Wychodzimy najmocniejszym składem ze Stalą Mielec u siebie, wygrywamy trzy do dwóch. Tataryn z hat-tri- z hat-trickiem, no już to mówiłem w tym odcinku, ale to jest genialne zastępstwo za Milana. Yy, dobrze, widzimy, że ta ocena zarządu nam wciąż spada i ja naprawdę się obawiam, że zakończymy tą karierę zwolnieniem. To by było naprawdę <laughs> ciekawe zakończenie, bo zobaczcie, co my zrobiliśmy z tym klubem, jakby... No spójrzcie na budżet, to jest budżet klubu z Ekstraklasy, nie? Przypominam. Coś niesamowitego. I teraz możemy zostać zwolnieni. No oby tak się nie stało. Słuchajcie, nie wiem, czy to jakkolwiek wpłynie na zarząd, ale weźmy sobie tych paru juniorów do drużyny, których możemy wziąć. Nie wiem, może jakoś to wpłynie na zarząd. Może się ucieszą, jak to zrobimy, nie wiem. No spróbujemy już wszystkiego, żeby, żeby jeszcze jakoś zarząd przekonać, że, że nie opłaca się nas zwalniać w tym momencie. Dobra, paru piłkarzy ściągnęliśmy, nie wpływa to w ogóle na ocenę. Okej, więc lecimy dalej. No i czekamy na to, co się będzie działo. Raport o juniorach, prognozy nie są obiecujące. Yy, Okej, no my tego już i tak nie mamy za bardzo jak zrobić. Nie zdążymy po prostu z tym celem, więc na razie przechodzimy dalej. Mamy derby z Cracovią. Czwarty zespół tabeli, Cracovia dobrze sobie w tym sezonie radzi. Yy, czy chce jakiś, jakichś zmian tutaj dokonywać? Dostanie może szansę na prawej stronie Anderson. Yy, I to by było na tyle. Więc przechodzimy do szybkiej symulacji.
Remisujemy. Okej, ostatnie derby w tej karierze to niestety remis. No ale najważniejsze, że nie ma porażki, bo to by nam trochę pokrzyżowało plany. Yy, ocena utrzymuje się na poziomie czterdzieści osiem. Yy, zobaczmy, bo odzywa się do nas yy, Rzeźnik, nasz bramkarz. Yy, cieszy się, że może występować w pierwszym składzie. Okej, fajnie, fajnie, że przychodzi z taką wiadomością. Yy, Okej, Milik mówi, że nie lubi schodzić z boiska. No, muszę dbać o twoje zdrowie, Milik. Yy, dobra, przechodzimy dalej. Fajnie, że ta ocena przestała spadać, bo trochę mnie to niepokoiło, że po każdym meczu spadała. Po kontuzji wraca Ganago, więc fajnie, być może będziemy mieć go jeszcze do dyspozycji na ostatnie mecze. Yy, Cieślak chciałby porozmawiać o kontrakcie, więc myślę, że za chwilę się tym zajmiemy. Biegański ocena siedemdziesiąt jeden, więc on się jakoś specjalnie już tutaj nie rozwinął, bo miał podobną ocenę, gdy go sprzedawaliśmy, może nawet taką samą. I teraz tak, gdzie mamy tego Cieślaka? Jest tutaj. Niezadowolony z kontraktu, no pięćset euro wciąż zarabia. Zlecałem przedłużenie. Ok. I powinien być zadowolony. Tak też się dzieje. Więc przechodzimy sobie do spotkania z Radomiakiem. Też wychodzimy naszym najmocniejszym składem, chociaż wiecie co, nie, może damy szansę tutaj Iszakowi. I to tyle. Szybka symulacja i z Radomiakiem u siebie wygrywamy dwa do jednego. Milik i Elvis strzelają dla nas bramki. Zobaczmy, jak tam ocena zarządu, czy, czy coś się zmieniło, czy wciąż czterdzieści osiem spada. Niestety zaczęło spadać. Ym... Okej. Dobrze, więc przechodzimy sobie dalej, ale naprawdę się obawiam, że tutaj to się może jeszcze bardzo źle skończyć, nie? Okej, oferta wypożyczenia Cieślaka do Bochum, jak najbardziej jestem w stanie to zaakceptować, tylko bez opcji wykupu jak zwykle. Mm, Okej, to już wiemy. Kolejna oferta wypożyczenia yy, na rok bez opcji wykupu, więc to też akceptujemy, to już do niego będzie należała decyzja, gdzie pójdzie. Z Górnikiem Łęczną, ostatnim zespołem w tabeli, gramy naszym najmocniejszym składem i z ostatnią drużyną tabeli wygrywamy aż trzy do zera. Yy, Tataryn, Knight i Caldara strzelają dla nas bramki. No, bramka Caldary to rzadkość. Się zdarza nieczęsto w naszej drużynie. czterdzieści siedem wciąż utrzymujemy, ok. Ile tych spotkań nam jeszcze w ogóle zostało? Tutaj jedno i tutaj dwa. Trzy mecze. Trzy mecze wytrzymać jeszcze, żeby nie zostać, żebyśmy nie zostali zwolnieni. Ok, tutaj dogadane wypożyczenie. No teraz każda wiadomość, która do nas przychodzi, to jest dla mnie mocno stresująca, bo nie wiem, jak to się skończy. Kozak też chciałby porozmawiać o kontrakcie, tylko że on tą prośbę o transfer złożył, czy tam o wypożyczenie, ale zobaczmy, czy w ogóle możemy z nim porozmawiać o tym. Poszukajmy go sobie.
Okej, mamy go tutaj. Nie można, ponieważ złożył prośbę o transfer. Okej. Czyli my i tak nic z tym niestety nie możemy zrobić. Przechodzimy sobie dalej do meczu z Rakowem, ósma drużyna tabeli. Ganago czuje się już lepiej. Hmm. Odpowiem mu w ten sposób. Okej, no obaj chcą grać. Zobaczymy, jak to poukładamy. Cieślak został wypożyczony do Utrechtu. Okej. Więc tak, myślę, że na stałe możemy już tutaj wprowadzić zmianę, że tutaj wejdzie właśnie Ganago, ale myślę, że jeszcze to jest za wcześnie. Ganago zacznie to spotkanie z ławki, więc przechodzimy sobie do zmian. Tutaj szansę dostanie jeszcze Mariano, a Ganago tutaj za Ishaka. Ok, tak to sobie zapisujemy na to spotkanie. Szybka symulacja i z Rakowem wygrywamy dwa do zera. Ganago wchodzi w pięćdziesiątej minucie i strzela bramkę w osiemdziesiątej czwartej. Myślę, że to jest wystarczająco przekonujące, żeby, żeby od następnego spotkania już yy, grał w pierwszym składzie. Ok, cieszę się, że zagrał. Odpowiemy mu w ten sposób. No i widzicie, że ocena wciąż leci w dół. czterdzieści pięć już zaledwie. Yy, Zostały nam tylko dwa mecze. No musimy to przetrwać jeszcze, słuchajcie. piętnaście punktów przewagi nad Lechem Poznań widzimy w tabeli. Raport o juniorach to już nas nie interesuje w ogóle w tym momencie. No i mamy spotkanie z Wartą. Gramy u siebie. Ganago gra od pierwszej minuty naszym najmocniejszym składem. Wygrywamy aż cztery do zera. Ganago, Gruszkowski, Elvis i jeszcze raz Ganago. Strzelają dla nas bramki. Czy ocena po raz kolejny spadnie, czy się utrzyma na poziomie czterdzieści pięć? Utrzymuje się jeszcze, dobra. Więc lecimy dalej. Yy, Okej, prognozy nie są obiecujące, no to się powtarza bardzo często, ale słuchajcie, wychodzi na to, że uda nam się dograć ten sezon do końca, nie zostaniemy zwolnieni. Choć kto wie, czy po sezonie byśmy nie zostali zwolnieni już. No ale do tego na pewno nie dojdzie ze względu na to, że my wcześniej podamy się do dymisji sami. Zrezygnujemy po prostu tutaj z gry w tym klubie. Yy, ale zaraz przyjdzie czas podsumowań i tego wszystkiego. Słuchajcie, to jest nasza najmocniejsza jedenastka i oczywiście naszą najmocniejszą jedenastką wychodzimy sobie yy, na, na to spotkanie. Chciałbym, żeby tutaj obaj napastnicy byli na ławce. No i słuchajcie, to jest ostatni mecz Wisłą Kraków i ostatni mecz w FIFA dwadzieścia dwa. I czy uda nam się spełnić cel, yy, ostatni cel, który jeszcze sobie na ten sezon wystawiliśmy, czyli żeby zakończyć go bez porażki w spotkaniach ligowych. Zobaczmy. Jeśli tutaj przegramy, to Nie przegrywamy. Nie przegrywamy. Gumbau i Tataryn strzelają dla nas bramki. Zerknijmy sobie po raz ostatni na oceny. Bardzo wysoka ocena Gumbau, najwyższa. Bardzo zbliżone ogólnie oceny. No ci, którzy strzelali bramki, mają najwyższe. Widzimy, że Elvis dosyć słabe spotkanie zagrał. Ganago również bardzo słabo w tym ostatnim spotkaniu. No i słuchajcie, koniec tej kariery. Ja jeszcze chciałbym przejść do wywiadu pomeczowego, bo chyba nigdy tego nie robiłem, wiecie? Więc tak jednorazowo to sobie zrobimy. Może też będzie na miniaturkę jakieś ujęcie tutaj. Zobaczmy pytanie. Czy sztab jest dumny ze swoich piłkarzy? Mm. No, mogą osiągnąć jeszcze więcej. Odpowiem w ten sposób, no bo patrząc na przebieg tego sezonu, to zdecydowanie jest prawda. Całkiem szczęśliwie strzeliliście decydującą bramkę w końcówce, prawda? Yy. Okej, szczęście nic do tego nie miało. Myślę, że możemy w ten, w ten sposób odpowiedzieć. No i ostatnie pytanie. To był trudny mecz. To był dobry mecz. Myślę, że mogę odpowiedzieć w ten sposób. No to jest ostatni wywiad, jaki, jakiego udzielam w FIFA dwadzieścia dwa jako menadżer Wisły Kraków, bo kończymy. Kończymy tą karierę. Zerknijmy sobie jeszcze oczywiście na tą tabelę, jak to się zakończyło. dziewięćdziesiąt sześć punktów. Jest bardzo duża szansa, że to jest rekord Ekstraklasy. Nie wiem, nie znam rekordu Ekstraklasy, nie wiem, czy jakikolwiek klub kiedyś tyle punktów zdobył, ale myślę, że jest bardzo du-, duża szansa właśnie na to, że to jest rekord. Górnik Łęczna na samym dnie widzimy z bardzo słabym dorobkiem punktowym. Lech Poznań za nami i Legia Warszawa. Zobaczymy jeszcze za chwilę, kto wygra Puchar Polski, Jagiellonia Białystok z Lechem Poznań zagrają. No ale słuchajcie, my w tym momencie jeszcze przechodzimy sobie do podsumowania tej kariery. Przechodzimy do biura i do mojej kariery. Więc tak, w klubie byliśmy oczywiście jednym, tytuły ligowe trzy, to było nasze trzecie zwycięstwo. No i tak, najwyższe zwycięstwo w tej karierze oczywiście siedem do zera w eliminacjach Ligi Mistrzów ze Steauą Bukareszt, najwyższa porażka cztery do jednego z Manchesterem City, również w tym sezonie w Lidze Mistrzów, która no niestety później nie poukładała się za bardzo po naszej myśli. Największy transfer to był transfer Milika, za którego daliśmy czternaście i pół miliona, jak widzimy. Słuchajcie, dwieście osiemnaście spotkań, z czego sto trzydzieści jeden zwycięstw, zaledwie trzydzieści siedem remisów i pięćdziesiąt porażek, czterysta jedenaście zdobytych goli, dwieście sześćdziesiąt jeden straconych. Uważam, że jak na klub, który obejmowaliśmy, jest to naprawdę fantastyczny wynik. Jeśli chodzi o poszczególne sezony, to już nie będziemy tego jakoś specjalnie analizować, jedynie chciałem jeszcze właśnie y, zobaczyć ten transfer Pospíšila. Najwyższa otrzymana opłata za transfer siedemdziesiąt milionów euro. Yy, za Moraisa sezon wcześniej też trzydzieści dziewięć i pół. Jedynie te transfery sobie zobaczymy właśnie. Za Romana Olinika za, zaledwie dwadzieścia dwa i pół miliona. Mówię zaledwie, patrząc na to, yy, jak niesamowity poziom on teraz prezentuje. Za Młyńskiego trzy miliony otrzymaliśmy w sezonie dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy. No i w pierwszym sezonie, yy, za Szota półtora miliona, nieco ponad. Więc widzimy, jak to się zmieniało z sezonu na sezon i było coraz więcej, yy, coraz większe były te kwoty. No i słuchajcie, co nam jeszcze tutaj pozostało? Tak naprawdę to nic, przyjrzeć jedynie, przyjrzeć jedynie naszych zawodników, jak się spisywali, no i pożegnać się z nimi już tak ostatecznie. Yy, występami ich poukładamy, no i aż czterdzieści pięć występów widzimy Tomasza Rzeźnika, naszego bramkarza dwudziestoletniego, który swoją drogą naprawdę pięknie się rozwinął. Widzimy ocenę siedem jeden, bardzo wysoka. sześć osiem Christiansen, to był bardzo dobry sezon również w jego wykonaniu. Yy, I z nim się żegnamy. Co prawda żegnamy się z całym zespołem, ale Christiansen żegna się również z Wisłą Kraków, bo on zmieni, y, swoje barwy klubowe. Elvis. Mm, ocena sześć dziewięć, bardzo wysoka, to był świetny zawodnik, bardzo fajnie się nam tutaj rozwinął w naszym klubie. Ten nasz holenderski środkowy obrońca, którego podpisaliśmy z rynku wolnych zawodników na początku sezonu. Ocena sześć dziewięć to również był bardzo fajny sezon. Tataryn, świetny zastępca mm, Milana, co już nieraz mówiłem, siedem dwa, super ocena. Milik to był fantastyczny transfer. Yy, tak w ostatniej chwili mi przyszedł do głowy tak naprawdę zakup tego zawodnika, ale jak się okazało, był to strzał w dziesiątkę, bo naprawdę dał nam bardzo wiele w tym sezonie. Jason siedem dwa, świetny sezon i był bardzo, y, dobrym środkowym pomocnikiem, który dużo wniósł do naszego zespołu. Gruszkowski sześć osiem, też dobry sezon jak najbardziej. Gumbał również świetnie się spisał na pozycji środkowy pomocnik defensywny. Caldara sześć osiem, też bardzo dobry sezon. Ganago ocena siedem zero. Gdyby nie kontuzja, to myślę, że mogłaby być nawet wyższa ocena. Yy, no ale i tak bardzo ładnie się spisał. Mariano siedem dziesięć, też bardzo fajny sezon tego zawodnika. Nartey nie grał w zbyt wielu spotkaniach tak naprawdę. Ocena sześć pięćdziesiąt, przyzwoita, aczkolwiek nie był to jakiś wymarzony sezon. Anderson również, ym, sześć sześć to nie jest jakaś wybitna ocena. Yy, Ishak siedem dwa, mimo że pod koniec sezonu grał już coraz rzadziej, coraz mniej, ale w swoim ostatnim sezonie w karierze dał nam naprawdę wiele, bo jak widzimy, on kończy karierę po sezonie, yy, więc dziękujemy za to, ile wniósł do tego klubu, nie tylko w tym sezonie, ale też w poprzednich, bo przez ostatnie trzy lata naprawdę dawał nam wiele. Kozak zagrał w trzynastu spotkaniach, sześć sześć przyzwoita ocena, Taibi nie dostawał zbyt wiele szans również, ale ocena siedem zero jest bardzo fajna.
No i tu już mamy zawodników, którzy grali bardzo niewiele. Zobaczmy jeszcze tych, którzy są na wypożyczeniu, jak się porozwijali. Pawliuk całkiem fajny rozwój. Przy kim warto się tutaj zatrzymać. Dworzak też bardzo fajnie się rozwija, nasz bramkarz. Toman jeszcze lepiej, choć Toman jest starszy o rok. On, ale oni obaj naprawdę bardzo fajnie się rozwijają. Samuel, z tym chłopakiem niestety jest jakiś duży problem, bo liczyliśmy na to, że bracia Pospisil, Milan i Samuel tutaj zawojują w Wiśle Kraków. No ale jak widzimy, Samuel w pewnym momencie kompletnie przestał się rozwijać. To już jest jego drugie wypożyczenie i on w ogóle się nie rozwija. No, martwi mnie to mocno, no ale w tym momencie to już nie jest moje zmartwienie, bo żegnamy się już z tym klubem. Nowak, tutaj widzimy delikatny rozwój. Wojtowicz. Ten chłopak po prostu mnie zadziwia. Jak on wróci do tego klubu, tutaj zrobi niesamowite rzeczy. czterdzieści jeden milionów jest już warty. siedemdziesiąt dziewięć ocena ogólna w wieku osiemnastu lat. Przecież on może być lepszy nawet od Romana Olinika. Jak tutaj wróci, to pewnie od razu zostanie sprzedany gdzieś znacznie wyżej. No ale jest pewne, że zrobi niesamowitą karierę. Ym, aha, musimy jeszcze raz sobie tu poukładać. Yy, jakbyśmy to, to sobie poukładali. Myślę, że można w ten sposób jeszcze zrobić, żeby było łatwiej troszkę ich tutaj yy, zobaczyć. Lemerer. W ogóle warto zauważyć, że Lemerer został wypożyczony do Bragi, gdzie gra w tej chwili razem z Milanem. Więc tam koledzy z drużyny tak naprawdę. I czy jest tutaj, jeszcze tutaj ktoś warty uwagi? Wydaje mi się, że nie. Okej, przejrzeliśmy sobie tych najciekawszych naszych y, piłkarzy. No i co? Słuchajcie, kończymy sobie już tą karierę. Y, I powiem tak, ostatni sezon zdecydowanie nie był dla nas udany. I myślę, że można powiedzieć, że po prostu coś się wyczerpało. Moja myśl szkoleniowa się wyczerpała. Ta drużyna potrzebuje już w tym momencie zmiany, potrzebuje jakiegoś nowego impulsu. Wnieśliśmy do tej drużyny bardzo wiele. No, zbudowaliśmy tutaj zespół, no zresztą sami zobaczcie, jak to wygląda, nie? To jest Wisła Kraków. Pamiętamy, jak ona wyglądała na początku. Mamy tutaj naprawdę dużo wychowanków ogólnie w zespole. Dużo fajnych piłkarzy, których wyciągnęliśmy też z rynku wolnych zawodników. I po prostu ja jestem dumny z tego, co udało się tutaj zrobić. Można by było tą karierę podsumować jako naprawdę bardzo udaną. No, na piątkę, nie na szóstkę ze względu właśnie na ten ostatni sezon, gdzie trochę rozczarowań mieliśmy, ale myślę, że można tą karierę ocenić na piątkę, ze względu też na to, że mi się naprawdę ją bardzo przyjemnie nagrywało.
No ale tak jak mówię, ta drużyna ewidentnie potrzebuje teraz zmian, bo przy takim składzie, przy takim potencjale ta drużyna powinna dużo lepsze wyniki odnosić, yy, zwłaszcza jeśli chodzi o Puchar Krajowy i europejskie puchary. No ale mam nadzieję, że tutaj już mój następca się wykaże. To nie będzie łatwe zadanie, bo przejmie drużynę, od której będą, będzie się oczekiwało bardzo, bardzo dużo. I to na pewno będzie trudne zadanie, bardzo duże wyzwanie, ale mam nadzieję, że sobie z tym poradzi. Natomiast to już nie będzie nasze zmartwienie, bo naszym zmartwieniem y, będzie nowa kariera, która zaczyna się już jutro. Tak jak mówiłem na początku, jeszcze dzisiaj o godzinie siedemnastej ukaże się taki wstępny odcinek z FIFA dwadzieścia trzy, gdzie po prostu przyjrzymy się y, trybowi kariery menadżera, być może też zawodnika. Zobaczymy. Trochę więcej wam też zdradzę pewnie wtedy informacji na temat już kariery, którą rozpoczniemy w FIFA dwadzieścia trzy, ale mogę wam już teraz powiedzieć, że to będzie kariera, która myślę, myślę, że będzie naprawdę świetna, bo już teraz czuję ekscytację dużą przed tą karierą. To będzie kariera, która, wokół której będzie naprawdę fajnie rozbudowany scenariusz, otoczka tej kariery, jakby historia przeszłości klubu, który obejmiemy. To będzie coś naprawdę ciekawego. No i będziemy tam budować bardzo fajną drużynę i myślę, że to będzie kariera, która potrwa naprawdę długo i w którą, mam nadzieję, będziecie mocno zaangażowani, tak samo jak ja. Natomiast za tą karierę, za ten odcinek i w ogóle za to, że byliście ze mną przez całą FIFA dwadzieścia dwa, bardzo wam już dziękuję. No i do usłyszenia w kolejnych filmach z FIFA dwadzieścia trzy. Do usłyszenia.